To jest tak, że w ogóle nie brakuje mi na przykład mięsa, bo ja jestem zwolenniczką teorii, że należy zrezygnować z trzech rzeczy. Jak zrezygnujesz z tych trzech rzeczy, to naprawdę twoja droga do osiągnięcia zdrowego trybu życia będzie dużo prostsza. To alkohol, mięso i cukier. I o...
Czyli wszystko. Muszę zre- ja muszę rzucić wszystko.
<laughs> Znaczy powiem ci, że ja po prostu z mięsa byłam w stanie zrezygnować bezproblemowo. Alkohol również jakoś siłą rozpędu, wiesz, bo najpierw przygotowania do ciąży, potem ciąża, potem karmienie piersią. To szczerze mówiąc nie pamiętam, jak to jest z tym alkoholem. I jakoś to tak przyszło bezboleśnie. I ponieważ zauważyłam bardzo pozytywną zmianę wyglądu skóry, włosów, w ogóle tego, jak się czuję, to w ogóle postanowiłam do tego nie wracać. Poczytałam zresztą jeszcze bardzo dużo badań na ten temat, przygotowując się do Rozenek Cudnie Chudnie. Więc wiem, że e, po prostu alkohol nie jest dobry, szczególnie dla kobiet, ale z tego też nie miałam problemu, żeby zrezygnować. Natomiast cukier, przyrzekam ci, że nie ma godziny, żebym nie myślała o tym, co słodkiego bym zjadła.